Tak wyszło, że chyba dzisiaj ćwiczenia mają na śmigłowcach. Do przejścia jeszcze pozostało jakieś 2 km. Ale pójdziemy lasem, będzie bezpieczniej. Po drugie, będzie krócej. Co jakiś czas mijam takie konstrukcje. Jakieś piaskowniki sterczą. On się dość daleko ciągnie, bo tam nie wiem, czy to jakiś basen jakiś pożarowy, bo strasznie widać tej paproci tu rośnie. Tam dalej też jakieś murki stoją. W tych spodniach motocyklowych powiem wam ciężko się idzie, ale połowa drogi za nami. Cały czas pod górkę i pod górkę, ale jama. <laughs> Przecież znowu śmigłowiec lata, więc idę do lasu. Dalej lasem będę szedł. No i dobra, lecimy.
Kurde, nie wiem, czy wyjdę stąd, bo tutaj mamy pustą przestrzeń. Jakiś kilometr. I pół kilometra chyba szerokości. Jeszcze nie widziałem, ale na Google Mapach patrzyłem. Teraz śmigłowiec tam z tyłu i za mną. Więc mamy okazję wyjść. Podejrzewam, że piloci szkolenia mają, bo dzisiaj w końcu wtorek jest. A najlepiej się na weekend wybrać, ale że weekend ma być siulowy, deszczowy, to się wybrałem dzisiaj. No tak przypuszczałem, 500 metrów szerokości. To musimy iść aż tam. Ciekawe się zapowiada.
Się kurde rozglądam. Tam miał być pancerwerk, ale tu jeszcze jeden jest. Chyba że ktoś pomylił znaczniki. Ile zaznaczy? Dobra, idziemy pierw tam, później z lasem tam przejdziemy. O, tam. I do tego zobaczymy. O, helikopter zawraca. Idziemy się chować. Dobra, najwyżej lasem będę szedł. Powiem wam, strasznie dużo takich tych jest okopów. Raz nie żywnościowy. Jestem ciekaw. Później tam sprawdzić, co tam się znajduje. Jeśli nie ma tu jakiejś fotopułapki. Nie jestem pewien, czy to ten jest obiekt, którego szukałem. Mam jakieś rury, strasznie alkoholem wali. Ale wejście ma jest. Może będziemy jako nieliczni mogli sprawdzić, jak wygląda pancerwerk szkoleniowy na poligonie Wędrzyn.
Strasznie śmierdzi palenizną. Tak jakby się niedawno coś paliło. Nawet mokro jest. W takich temperaturach dość szybko by to wyschło. Widzicie, ma tam taką szczelinę do strzału. Tutaj co mogło być? Nie mam pojęcia. Drzwi to na pewno nie stąd. Są jakieś race. Nie ma nic na ścianach. On jest chyba dość cienki. Nie ma grubych ścian, dlatego taki duży jest w środku. Chociaż nie no, ściany są duże, kuźwa. 1,5 metra gdzieś mają, czyli klasa B, B1. Kan, Kind, nie przeczytam. Marek. Strasznie to się ciągnie. A, skarpeta. <laughs> Jakimś zygzakiem. Jakaś kość. No tu niemieckie wojsko ćwiczyło. Przez ten poligon właśnie została wysiedlona wioska Lędów, Malutków i jeszcze dwie inne. No, około 1500 mieszkańców łącznie zostało wysiedlonych na rzecz poligonu. Taki widać bunkier obserwacyjny bardziej. Ale też musiał oberwać, bo tutaj klejony był. Nie wiem, czy strzelali do niego, czy co. Co to kamień jakiś.
Tu mamy rozbitą jakąś farbkę czy coś. No, zrobiliśmy kółko. Jak się okazało, tamten schron, co znalazłem, to nie był ten, do którego zmierzam, bo on jest tam. Się okazało, że pierwszy go znalazłem, jeszcze tutaj nikt chyba nie był, bo to nawet nie ma żadnych informacji o tym obiekcie, ani zdjęć, a teraz idziemy do tego, o którym wiem i jest zaznaczony na mapach. Ale okopy chłopaki wykopali. Zobaczymy, tam dalej widziałem, mieli ciekawą miejscówkę. Dobra, to zostało jakieś 300 metrów. Widzicie? Tego też nie ma. Też przypadkiem znaleziony. A za chwilę chyba w lewo będziemy skręcać. No i poleciał. Albo lecieć będzie chyba nad nami. A jak? Powiem wam, jest taka paskudna pogoda. Chłodno jest, ale to fajnie. Tylko że jest straszny wiatr. Nie słychać ewentualnie jakichś samochodów, a wiesz, to się trawa wydepta, wyjeżdża nakładem. A oni też se patrolują przed motocyklami, kładami. Nie byłem w stanie usłyszeć. Śmigłowca okej, usłyszę, nie? Ale tam dalej mamy szkółkę, nie? Siedzą żołnierze i się szkolą, a tam mamy już schron, czy tam bunkier. Zaraz zobaczymy. Na pewno nie jestem tu sam, nie chodzę, bo ścieżka tu jest wydeptana. I tu dookoła też jakaś taka wydeptana, wysuszona, ale jesteśmy. Strasznie niski jest. Albo głęboko wkopany. Wychodzi na to. Takich obiektów tu będzie sporo. Czemu to zakryte jest? Nie wiem, jak tu wejść. Tam jakaś dziura jest. Tam o, zaraz zobaczymy. Tu muszę się schować. Ole skarpa. Oj, poszli. Jeszcze drugi leci. Stamtąd. Czyli na dwa latają. Też ktoś wejścia szukał. Tu jest jakaś dziura. Nie, może po drabince trzeba. Chyba nie. A na górę wejdziemy.
Ale dużo tych. Jakiś rur. A, farby. <laughs> Dobra, jakaś tam wentylacja pewnie i puszki po sprayu. No tu kolejna jest dziura. O, i tam chyba da się wejść. Ale musi być jakieś normalne wejście. Nie wierzę, że nie ma. Chyba, że zostało zasypane i ślad po nim zaginął. Dobra, jest. Ciekawe się zaczyna, bo mamy ten dziurę jakąś. Nie wiem, czemu ktoś tutaj rzucił te. Ale pianka jest i ktoś sobie już adoptował. No właśnie, takie pianki były posadzane. Drzwi. No i ludzie gadali, że gdzieś tam zgłosili do nadleśnictwa, chyba Sulęcin, Świebodzin. No i zaczęli wszystkie pancerwerki zasypywać ziemią, zakrywać płytami. I taka awantura się z tego powstała. To dla mnie jest głupotą. Bo przynajmniej te osoby dbały o to. Był porządek. No, nie jestem jedyny. Przynajmniej tamten nie był wypisany, dlatego że ciężko tam było wejść, no i go znaleźć. Przypadkiem go znalazłem. Bielas. Ale płytko zbrojenia jest. O, nietoperek. Dobra, i budzimy go. Chyba kupę robi. Albo siku. No i przez takie nietoperze właśnie mamy pętlę boryszyńską zamkniętą. Zrobili rezerwat przyrody nietoperka.
Ach, takie głupoty, że tutaj nie wiem, czy oberwał, czy zostało to obrywane, ale jest solidnie pociągnięte. Tu mam jakieś starsze, widzę. Saby po ukraińsku chyba. Nie, ruski. 1966. 30 chyba lutego. Aldeozeilf Ashhenis. A czort to wie. Nie znam tego języka. Ale dziwnie, nie? Już tu przy samej ziemi jest. Tylko że tam fakt faktem spad jest. Może tam był jakiś poligon doświadczalny. Jakieś bomby i tak dalej. Tu też resztki pianki. To pewnie były jakieś kable przyczepione do tego, do komunikacji. Jakieś musieli się łączyć z bazą, czy tam oficerem, nie wiem, osobą, która to zarządza. Czy jak, że tak powiem, szkolenia idą. Też nie po co te rurki są poprowadzone. O, świetliki jakieś. Uuu, łuska. Ale jaja. Wyszczelona. A mam w domu, ale ślepaka całego. Który to jest? MEN 21 5 56. Nie mam. Nie wiem co to, jakiś malutki kaliber. Powiem wam, jest tu tyle ciekawych rzeczy, że sobie tak zbieram. Kawałek dalej, coś ciężkiego, jest sprężynka. Wygląda jak na rozdupczoną łuskę. Jakaś fioletowa w środku. Nie wiem. Dużo, tu kolejna jest. I tak chodzę sobie, pozbieram to, co jest ciekawe i wam pokażę.
Nic tu nie ma. No powiem wam, bardzo ciekawe miejsce to jest, bo znalazłem takie coś. Kawałek dalej kolejna łuska. Chyba nawet ta sama. Jakieś takie, nie wiem co to jest. Wziąłem do kieszeni ze dwie, zobaczymy w domu co to jest. Kupę sprężynek, kolejna łuska. Nie wiem co to mogło być.
Widać podczas ćwiczeń żołnierz tu biegł na tą stronę. Wszędzie łuski się walają, czyli podczas marszu. Jest jedna łuska, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma. Wszystkie jedna obok drugiej. Całą serią napierdzielał i uciekał. Albo przybliżył się do wroga, nie wiadomo. Wszędzie są te zrywki po tych, jak to się nazywa, dymnych tych granatach, czy granatnikach dymnych. Ogrom tego jest.
Dobra, to co lubię najbardziej. Tadam. Możemy zejść niżej. Trochę mnie ta drabina nie kusi. Jakoś taka krzywa i na pionie stoi. No ale cóż.
Tylko latarki czołówki mi kurde brakuje, no.
No dobra, weszliśmy. Kupę jakichś takich srebrnych leży pierdół, nie wiem co to jest. Zarobiste miejsce wam powiem. No, obiekt militarny i militarnie wykorzystywany, więc fajnie to, wiecie, współgra. Tam jakieś rolki. Tutaj nie wiem czemu jest zasypane to. Pewnie jakiś tunel ucieczkowy, ewakuacyjny czy coś.
To wygląda jakby na jakąś antenę. O, kolejna dziura.
Kurde, jakieś agregaty musiały być. Czyli miał własne źródło zasilania podczas ćwiczeń. Wychodzi na to. Z zewnątrz nie miał zasilania.
No. Jest podstawa, śruby nawet są. Kiedyś kolega powiedział, co tak zaglądasz wszędzie. Kurde, się wystraszyłem, a to ropucha. No. Wystraszyłem. No, ale jak się zagląda powoli wszędzie, to można jakieś fanty fajne znaleźć, nie? Tego ja zawsze mówię, się idzie po to, żeby pozwiedzać, a nie zapierdzielać. A, i to jest to, co było u góry wyprowadzone. A, nie zerknę tam. No, ale to jest to, co widziałem zasłonięte. Nie wiem, do czego to mogło służyć? Może opał, czy co? Dużo śmieci, niestety. Gruz też. Jakaś tu rolka tutaj idzie, ale... Kurde, może to agregatu nie było, co innego, ale... Kurwa, coś ciężkiego to musiało być. No i nasze były takie właśnie o, kanały techniczne narobione. Jak widać. Ale ładna żaba. W sumie tyle komarców tu lata. Mają co jeść. Współczesne śmieci. Żebym żadnej żaby tu nie rozdepnął.
No i dobra, lecimy do tego ostatniego obiektu, który tak na widoku jest. Bo już mamy 18, a wyjechałem o 15. Tu akurat blisko jest 25 minut jazdy, ale szybko zupę zjadłem. Ciekawe bajki pooglądałem, no i mówię, ach, skorzystam z pogody, pojadę i sprawdzę. Na pewno warto było, ale jeszcze jeden obiekt i wracam. No szkoda, że tak ciężko się dostać. Że trzeba większość lasem iść, szczególnie jak już śmigłowce słyszymy. Albo pojazdy. Sakra, widać, że tu bagno było twarda ziemia. Rozjeżdżana. A tu mamy obiekt. A tam byliśmy pierw. I przypadkiem go znalazłem i później tego. Kurde, ciulowo, bo tu taka przestrzeń otwarta. Ciekawe, co to jest. O kurde. A, to murowane jest. Ja myślałem, że to jakiś żelbet. Czy coś takiego.
O, jak ładnie. Co to jest? Powciskane kamienie. Kamyczki polne. Koziołe. Pójdziemy zaraz do góry. A tu widzę 97 rok. Tutaj chyba 30. Ale dalej tutaj 98 już widzę. Ej, Wik. Obok Wiku. A. Tyle z mojego czytania. O, producenta też nie będzie widać. No, ciekawe, ciekawe. Nawet wejście z kamienia polnego jest ładne. O, jest woda. Jeszcze rok ważności ma. No to teraz Damianek już ładnie zabłysnął, kuźwa. Gdzieś do góry się wpierdzielił. To już widać, że oberwał, bo wszystko do środka wpadło. No ale jakiś taki pocisk chyba nie burzący, bo a jak tu wleciał, to musiał leżeć. Wybuchnąć nie wybuchło, no bo to by wszystko się rozleciało. Ciężko powiem, może coś tu wyciągali. Coś cennego. O, auto chyba słychać. Jakiś papieroska zgubił jakiegoś. I łuska. Kolejna. O, kolejne te są. Czyli też chłopaki się tu bawią. Dochodzimy z tych okopów. Za mną są kolejne jakieś 500-600 metrów. Mamy stare drzwi do wykorzystania. Już tak tu się w to bawią. O, i tu napierdzielają. No, takie worki inne.
No, na wojnie też takie mieli. Co to? Co to? Aha. Nie ruszam. O, te co ja znajdowałem w tych bunkrach, schronach. A łusek nie ma, to jakby tu nie strzelali. Nie wiem. Dobra. Ja idę do domu już. O, a tutaj ta. Ktoś ładował. Okej, to było na tyle. Ja lecę do motocykla. 2,5 km wędrówki przez las. Mam nadzieję, że spokojnie będzie. Więc widzimy się na następnej wyprawie. Siema.